Cześć moi drodzy, z tej strony Mikołaj i jak zwykle witam was w Norze, najpodlejszym przybytku galaktyki. Słuchajcie, dzisiaj w tym krótkim i wyjątkowo zwięzłym oświadczeniu chciałbym opowiedzieć wam nieco o fantastycznym miejscu spotkań, jakim jest Pyrkon, czyli impreza zrzeszająca wszelkiego rodzaju fanów fantastyki oraz o tym, że właśnie na tych targach będziecie mogli spotkać naszą reprezentację. Zaczynając od początku, jeżeli ktoś z Was nigdy nie słyszał o Pyrkonie, to jest to zlot, na którym pojawiają się rocznie dziesiątki tysięcy ludzi, który odbywa się cyklicznie na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich i zapewnia atrakcje w zakresie właśnie szeroko rozumianej fantastyki, w którą tutaj wliczają się zarówno RPG, jak i gry komputerowe, anime, cosplaye, malowanie figurek i wiele, wiele innych tematów, które łączą takich świrów jak właśnie my. Słuchajcie, mówię wam o tym nie bez kozery, ponieważ w weekend pomiędzy 17 a 19 czerwca, to jest ten weekend zaraz po Bożym Ciele, będziecie mogli spotkać na Pyrkonie właśnie nas, naszą reprezentację składającą się z Piotrka, czyli tego wielkiego, oraz ze mnie. I co my tam w zasadzie będziemy robić? Słuchajcie, dzięki powiedzmy zrządzeniom losu oraz uprzejmości Cube Factory of Ideas będziemy mieli tę przyjemność, aby stać się patronem medialnym promocji Mysiej Straży drugiej edycji w Polsce, ponieważ ten system no tak naprawdę dopiero ujrzał światło dzienne tak oficjalnie. Mogliście pewnie widzieć na naszym Facebooku opening, który przygotowywałem specjalnie dla Was, pokazując, jakie ten zestaw pudełkowy ma w sobie komponenty. Oprócz tego na naszym kanale pojawiła się prezentacja systemu fabularna, mechaniczna, dwie sesje, pewnie już rozumiecie, o co chodzi. No i w związku z tym, że troszeczkę już w tym temacie posiedzieliśmy, będziemy mieli możliwość, moi drodzy, poprowadzenia specjalnie dla Was krótkich, jednostrzałowych sesji pomiędzy godzinę a półtorej, które pokażą Wam, jak gra się w Mysią Straż, może utwierdzą Was w przekonaniu, że chcielibyście zakupić sobie taki zestaw, a jeżeli nie, to być może po prostu wypełnią Wam wolny czas podczas poszukiwania po Pyrkonie jakichś RPGowych aktywności. Moi drodzy, będziecie mogli znaleźć nas właśnie na stanowisku Cube'a, które na ten moment mam informację, że znajdować się będzie na pasażu handlowym zaraz obok stanowiska Q-Workshopu, przepraszam. W związku z czym raczej powinniście nas łatwo zlokalizować. Natomiast kiedy tylko pojawi się mapka całego wydarzenia na stronie Pyrkonu, którą też linkuję Wam w opisie, to będę dawał znać na Facebooku. Wszystkie te informacje techniczne, takie czysto formalne, będą się na pewno znajdowały tam właśnie u nas na fejsie. No i co, moi drodzy, chciałem Was zaprosić do tego, że jeżeli i tak macie zaplanowany wyjazd na Pyrkon, albo być może teraz się do niego zdecydujecie, to żebyście nas odwiedzili, żebyście przyszli, zagrali z nami sesję, a jeżeli nie, to po prostu pogadali lub zbili piątkę, ponieważ właśnie w tym roku Nora będzie trafiała na tę pyrkonową scenę.
W zasadzie to ode mnie już wszystko. Wszelkie inne informacje będą pojawiały się już na fejsie, żeby nie spamować kanału, a mi pozwala to zaprosić Was, abyśmy spotkali się czy to na Pyrkonie, czy w jednej z rozlicznych już w tym momencie filii naszej Nory. Dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Cześć!